Dobry wieczór, witajcie dziewczyny. Dzisiaj taka mała inspiracja, jak możecie szybko poprawić wygląd swojej skóry. Jak wiecie, są takie kosmetyki i takie zabiegi, które sprawiają, że nasza skóra bardzo szybko uzyskuje dobrą kondycję i dobry wygląd. Pewnie znacie zabieg mikrodermabrazji. Chodzicie na niego do kosmetyczki. Chciałam Wam tylko pokazać fajną alternatywę, bo być może jej nie znacie. Zabieg, który możecie wykonać w domu i to jest również zabieg mikrodermabrazji. Mikrodermabrazja, zobaczcie, składa się, to jest takie pudełeczko, składa się z dwóch produktów. Pierwszy to jest preparat złuszczający, drugie to jest serum, które zamyka rozszerzone pory, pięknie wygładza i łagodzi skutki zabiegu. Wszystkie dziewczyny, które korzystały z zabiegu, pewnie wiedzą, że taki zabieg jest troszkę zabiegiem złuszczającym i nasza skóra takiego zabiegu potrzebuje, by szybko się regenerować, odnawiać, by szybko właśnie odzyskać piękny wygląd, ale również by spłycić zmarszczki, by wzmocnić strukturę skóry, by ją zagęścić, by właśnie wygładzić pięknie skórę. Jest to zabieg, który bardzo mocno wpływa na wygląd i kondycję i już po pierwszym zabiegu będziecie miały efekty. Dziewczyny, ja powiem Wam, jak go wykonywać. Pierwszy etap oczywiście oczyszczenie. Ja już mam oczyszczoną, czyli umyłam buzię produktem do oczyszczania skóry. Ja to robię mleczkiem cztery w jednym, oczywiście naszej firmy Mary Kay, bo przecież nie możemy wykonać zabiegu na brudnej skórze, więc pamiętajcie, przed każdym zabiegiem, przed maską, przed jakimiś innymi zabiegami oczyszczamy zawsze buzię i będę stosowała za chwilę zabieg mikrodermabrazji. Złuszczanie jest potrzebne na naszej skórze. Fajnie jest, dziewczyny, jak stosujecie złuszczanie dwa razy w tygodniu, bo jeśli to jest e, taka skóra jak moja, wymagająca, gruba, która ma na swojej skórze jakieś nierówności, niedoskonałości, fajnie jest właśnie zadziałać takimi zabiegami, bo bardzo szybko poprawicie wygląd i kondycję skóry. E, I pierwszy, dziewczyny, etap to jest zabieg złuszczający, czyli tak jak chodzicie do kosmetyczki, ona ma, ona ma takie głowice, na której jest kryształ korund i my mamy taki swój, zobaczcie, korund w takiej emulsji, którą kładziemy na twarz, dosyć małą ilość. Dziewczyny, będziecie czuły, bo to jest kamień szlachetny. Pamiętajcie, że buzia musi być wilgotna. I robimy masaż. Dziewczyny, ten masaż wykonujemy trzy minuty, potem zmywamy to wszystko wodą. Kryształki korundu są bardzo równo oszlifowane, one są gładkie, nie zrobią e, krzywdy waszej skórze, ale dziewczyny, e, ważne jest to, żebyście same, jeśli zaczynacie ten zabieg i przygodę z mikrodermabrazją, żeście, żebyście to robiły, dziewczyny, na początku bardzo delikatnie, bo to jest prawdziwy kamień. To jest kamień drugi szlachetny, zaraz po diamencie, więc e, jeśli dostaniecie go, ja już czuję pod rękami, ja wiem, jak to wygląda. To jest taki twardy, kryształ, że jak Wam się dostanie do buzi, to od razu zgrzyta między zębami, więc to jest taki typowy zabieg złuszczania, który czujecie na skórze. Nie bójcie się tego. Masujcie tą skórę, ale same dozujcie sobie nacisk. Pierwszy zabieg wykonajcie delikatnie. On jest przeznaczony dla wszystkich typów skór, bo możecie go same właśnie sobie dostosować do Waszego typu skóry. Nawet jeśli macie naczynka, zobaczcie, ja też mam. Możecie z powodzeniem go wykonać. I trądzik różowaty, tylko dziewczyny musicie uważać. Właśnie dlatego możecie go zrobić same w domu. Możecie właśnie stosować delikatny nacisk i w zależności od tego, jak Wasza skóra reaguje na ten nacisk, jak będziecie się potem czuły, będziecie dostosowywały ten właśnie nacisk do typu Waszej skóry. Ten zabieg dziewczyny na początek dwa razy w tygodniu. Skóry tłuste, mieszane i grube mogą to wykonywać trzy razy w tygodniu. Ale potem dziewczyny schodzimy. Po miesiącu czasu możemy już go wykonywać dwa razy i nawet potem raz. Efekty widoczne są od razu. Jest to zabieg złuszczający, który usunie Wam martwy naskórek natychmiast. Usunie wszystkie zanieczyszczenia, które są na skórze w zagłębieniach porów. Również usunie zaskórniki, czyli te czarne kropki, które są widoczne na nosie, które są widoczne na czole. Przy skórach tłustych, mieszanych bardzo mocno to widać i to nie wygląda zbyt estetycznie, dlatego fajnie jest mieć taki zabieg w domu. Tak jak mówiłam, zabieg się składa z dwóch produktów. Drugi to jest właśnie serum, które pięknie właśnie łagodzi skutki tego zabiegu, ale również zamyka pory i one są mniej widoczne. To jest świetny zabieg dla wszystkich posiadaczek skór tłustych, mieszanych. Cześć Kasiu. I dziewczyny, bardzo polecam dla wszystkich osób, szczególnie dla osób młodych, dla osób, które mają właśnie widoczne pory, które mają mocne przebarwienia, dla osób, które mają nieintensywne właśnie oznaki starzenia się skóry, czyli takie drobne zmarszczki, średnie zmarszczki, które mają blizny i wgłębienia po trądziku, które mają właśnie jakieś przebarwienia. Dziewczyny, pięknie to wszystko zostanie usunięte. Ta skóra się wygładzi, napnie, mało tego, ona odzyska swoją jędrność, gęstość i to wszystko, co będziecie potem kładły na buzię, wszystko będzie się pięknie wchłaniało, czyli kremy, kosmetyki i sera będą lepiej działać, wasza skóra będzie mocniej nawilżona, czyli nie będzie dochodziło do mocnego starzenia się skóry, będziecie tak jakby wspomagały proces regeneracji i wspierały skórę właśnie w jej odnowie. Świetny zabieg, polecam każdej pani. Jest to zabieg, który kosztuje niewiele, dziewczyny, a wystarczy Wam na czterdzieści zabiegów. Około czterdzieści zabiegów wykonacie tym.
Bo mikrodermabrazja jest takim zabiegiem, nawet jak chodzicie do gabinetów kosmetycznych, nie wystarczy jeden zabieg, trzeba zrobić całą serię, więc koszt tutaj macie naprawdę bardzo przystępny i nawet bym powiedziała bardzo ekonomiczny, a rezultaty są takie same, z tą różnicą, że Wy musicie same poświęcić ten czas i wykonać ten zabieg u siebie w domu w łazience. To jest tylko trzy minuty, dziewczyny, masażu. Ja to zrobiłam dłońmi, ale jeśli któraś z Was ma posi- jest posiadaczką tej szczoteczki, możecie to wykonać, ten masaż tą szczoteczką i wzmocnić efekt zabiegu. Ja już mam, wykonałam masaż trzyminutowy, więc teraz zmywamy ten kryształ z buzi, bo to jest minerał, on się nie rozpuści. Zmywamy go do, i wycieramy skórę do sucha. On właśnie teraz sprawił, że mój naskórek zniknął. Widoczne właśnie pory się pięknie oczyściły. No i zaskórniki się po prostu, dziewczyny, usunęły, a te pory, czyli wgłębienia w, w skórze, czyli te dziureczki, które mamy widoczne, pięknie się oczyściły. Jeśli niedobrze będziecie oczyszczały skórę i ona ma właśnie dużo tych porów, to będą się tworzyć właśnie zaskórniki, czyli te czarne kropki na skórze. Będzie dochodziło do stanów zapalnych, będą wypryski i no niestety będziecie cierpiały. Jeśli ktoś cierpi na trądzik taki z wykwintami, z stanami zapalnymi, dziewczyny, omijamy te miejsca, gdzie on jest, ale nie ma przeciwwskazań, żeby nie wykonywać tego zabiegu, chyba że macie takie ropne, typowe zmiany na skórze. Wtedy odstawiamy, żeby tego po prostu nie roznieść na inne partie twarzy. I teraz, dziewczyny, na tak wykonany zabieg nakładamy serum. Serum wystarczy, dziewczyny, odrobinka, dwie pompki. Jest to serum, które zamknie Wam widoczne pory, czyli sprawi, że te dziureczki staną się mniej widoczne albo znikną zupełnie, bo one się po prostu zamkną. Dostaną te składniki, które są potrzebne naszej skórze, żeby się zregenerować. Zobaczcie, ja mam skórę dosyć wrażliwą, mam widoczne naczynka i nie jest zaczerwieniona, więc następnym razem, jak będę wykonywała ten zabieg, mogę troszkę silniej naciskać na skórę, by po prostu ją bardziej pobudzić do pracy. I dziewczyny, jest to zabieg, który pięknie właśnie niweluje stany zapalne, pięknie wygładza skórę, bo on po prostu, tak jakbyście wzięły polerkę do paznokci, taką nawet pilnik, jak gładzicie sobie paznokcie, jak są jakieś zagłębienia, to one się pięknie wygładzą. To samo się dzieje z naszą buzią, to samo będzie się działo, czyli wszelkie właśnie załamania na skórze, zagniecenia, również dziurki, pory i nierówne, takie gdzieś macie jakieś ślady po trądziku, bruzdy, blizny i takie wgłębienia, one, nie ben-, one będą się pięknie wygładzać, ich nie będzie widać. Mało tego, jak macie blizny potrądzikowe lub tak jak y, kiedyś tutaj miałam taką dużą, już nawet jej nie widzę, Blizny po ospie, czyli takie dziury lub po innych, po prostu nierówną strukturę skóry, ona się będzie pięknie wygładzała. To jest zabieg, który daje natychmiastowe efekty, który właśnie sprawia, że skóra się wygładza i odsłania jaśniejszą, zdrowszą skórę, czyli te przebarwienia, które są, one się stają mniej widoczne, blizny całkowicie, niektóre świeże blizny potrafią całkowicie zniknąć z Waszej skóry i wyrównuje się po prostu i koloryt, i wyrównuje się struktura, więc to jest zabieg, no jak chodziłyście do kosmetyczki, to macie świadomość, co się dzieje z Waszą skórą. Mało tego, y, zagęszczacie skórę, bo ona się strasznie pod wpływem tego zabiegu y, dostaje mikrokrążenia, wchłania dużo składników, zagęszcza się, liftinguje i jej kondycja po prostu się poprawia. Jest mocniejsza, jest bardziej y, elastyczna, y, no i po prostu y, wygląda lepiej. Jest to naprawdę świetny zabieg, przeznaczony, tak jak powiedziałam, nasz domowy zabieg możecie wykonywać same, same w domu. No i nawet jak macie naczynka albo bardzo płytką, naczynioną skórę, też możecie zrobić ten zabieg z tą właśnie różnicą, że musicie uważać na swoją skórę, robić to pomalutku i delikatnie. Ja oczywiście zawsze Wam mówię, jakie są przeciwwskazania, co możecie zrobić. No ale dla takich pań, które mają właśnie skórę suchą, które nie wykonują zabiegów złuszczania, albo dla takich pań, które mają skórę tłustą lub nastolatek, jest to bardzo świetny produkt, który pomaga w regeneracji i naprawie tej skóry. Skóra jest rozjaśniona, gładsza, mniej widoczne zmarszczki, z tendencją do właśnie całkowitego jej usunięcia. Pobudza się właśnie działanie elastyny i kolagenu, czyli tego rusztowania tych niezbędnych składników, które wpływają właśnie na młodość, na elastyczność tej skóry, czyli powstrzymujemy procesy starzenia się skóry, a skórę, yy, skórę pobudzamy do dalszej pracy, by po prostu była dłużej młoda, była dłużej świeża i by chłonęła to wszystko, bo teraz dziewczyny, jak usunęłam tą martwą skórę, która była na wierzchu, teraz ona jest bardzo gładziutka, w ogóle na niej nie czuć y, jakichkolwiek y, skórek, więc mam ją odkrytą. Teraz jak położyłam serum, pięknie się wchłonęło. Zamknęłam pory skóry, czyli te dziureczki stały się mniej widoczne. Jeśli właśnie macie problem z widocznymi dziurkami na skórze, to te serum dziewczyny możecie dawać pod makijaż. Jeśli oczywiście jest jakaś uroczystość, na której chcecie wyglądać pięknie, ono jest świetną bazą pod makijaż właśnie, by sprawić, by te pory nie były widoczne. Świetna sprawa. Ja też stosuję często ten produkt. Zawsze, gdy chcę wyglądać dobrze, gdy chcę, żeby ta skóra była gładka. To taki nasz trik. I kolejny, dziewczyny, taki hicior, jeśli macie skórę po ciąży i ma ona dużo rozstępów, blizn i one są jeszcze różowe, czyli świeże, niezagojone, niezabliźnione, to ten zabieg mikrodermabrazji bardzo Wam poprawi strukturę skóry i doprowadzi, że te blizny i te rozstępy będą mniej widoczne, a skóra pięknie się wygładzi.
To też jest nasza taka ciekawostka dla wszystkich kobiet, które właśnie cierpią na te rozstępy lub mm, taką bardzo zniszczoną skórę. Dziewczyny, ja jeszcze teraz sobie położę na to, bo już mam przygotowaną skórę. Mogę położyć pielęgnację, ale żeby poprawić właśnie wygląd mojej skóry, położę sobie jeszcze maseczkę. Jest taka fajna maska, my na nią mówimy efekt wow. Jest to maska rozświetlająca, wygładzająca. Ona jest biała, zobaczcie, ona nie zastyga. Ona, dziewczyny, jeśli jesteście właśnie tak po całym tygodniu pracy zmęczone i potrzebujecie nagle gdzieś wyjść wieczorkiem albo jutro rano byście się gdzieś wybierały, to ta maska położona w piętnaście minut sprawi, że wasza skóra odzyska właśnie blask, odzyska świeżość, zniknie zmęczenie i stres. Bardzo fajnie rozświetla, a szczególnie gdy macie przebarwienia posłoneczne. Dziewczyny, ona jak macie... Niektóre osoby mają pod oczami takie ciemne plamy. Nieraz się na to mówi, że to są plamy wątrobowe. Pięknie to rozświetla. Oczywiście nie wszystkie. Ja próbowałam u moich klientek, które mają taką dolegliwość, ale nie wiedzą dlaczego. To nie jest stwierdzone, że to są plamy wątrobowe. Dziewczyny, pięknie to się zniwelowało. Również zdarzają się takie panie, które mają ciemne plamy pod oczami. Również próbowałyśmy, bo ja jestem taką testerką i oczywiście te panie się zgodziły, bo chciały też spróbować i zobaczyć, jak to działa, czy to działa. Dziewczyny, zadziałało. Miałam takie dwie panie, które właśnie posłużyły mi jako <laughs> testerki tej maski, bo ja nie mam takich plam. Zadziałało, z tym, że ta maska jak pracuje na buzi, to od razu to czuć. Ona, dziewczyny, potrafi szczypać, to znaczy, że, że działa, że macie możliwość odczucia składników aktywnych, które w niej się znajdują. Tu jest bardzo dużo takich składników, które bardzo silnie działają na skórę, więc te mrowienie i szczypanie może być. To się dzieje, dziewczyny, jak zaczynacie przygodę z taką maseczką, bo później skóra się przyzwyczaja do tych składników, bo w naszych kosmetykach są produkty aktywne. Co to znaczy? To są takie produkty, które mają zrobić robotę na skórze, więc dlatego może być takie mrowienie, jakbyście miały jakieś mrówki na twarzy, jakby Was coś piekło. To jest właśnie znak, że, że produkt jest aktywny, że działa i że masz możliwość odczucia, mm, odczucia, jak działa taki kosmetyk na skórze, bo to nie jest to samo, co zwykły kosmetyk z drogerii. I tą maseczkę rozświetlającą, dziewczyny, fajnie się stosuje u pań, które palą papierosy, które mają szarą, taką ziemistą skórę, bo od razu widać poprawę. Po pierwszym, po pierwszym położeniu już jest ten efekt wow, dlatego ona się tak nazywa, bo ona robi dobrą robotę i Naprawdę działa cuda. Jest również przeznaczona dla pań, które pracują na powietrzu. Ta skóra jest wtedy inna, ona ma inny koloryt, jest zniszczona też często właśnie pod wpływem światła słonecznego. Mają przebarwienia od słońca lub na przykład po ciąży zostają takie plamy. Pięknie to wszystko dziewczyny rozświetla. Jak nie, za pierwszym razem widać te efekty, ale jeśli za pierwszym razem nie usunie tego w całości, to na pewno to zrobi za drugim, trzecim razem. Tutaj nie ma żadnych takich ograniczeń do stosowania. Możecie ją stosować nawet dwa, trzy razy w tygodniu. No ale jej takim cudownym zadaniem jest to, że ona ściąga zmęczenie, stres i ta buzia wygląda, jakbyście rano wstały, odpoczęły i odpoczywały i spały przez dwanaście godzin. Dlatego jest fajny efekt wow, dlatego fajnie jest ją położyć już na dziewczyny piętnaście minut i macie zrobioną robotę. Później zmywacie i kładziecie od razu makijaż. Ta skóra jest zupełnie inna, jest mięciutka, gładka i widać ten blask, widać rozświetlenie. My się zawsze śmiejemy, że widać, bo <laughs> bije od nas światło z tej maski po prostu. E, dlatego jest fajna właśnie jako maska bankietowa, maska przed takim wyjściem, maska przed no, jakimś wydarzeniem, na którym byś chciała pięknie wyglądać. E, Polecam Wam, dziewczyny, jeśli nie miałyście jeszcze okazji wypróbować, zawsze możecie napisać. Jeśli jesteście zainteresowane, dajcie znać. Ja Wam mogę przyszykować taką próbkę. Zawsze daję do spróbowania dwie, trzy maski, żebyście miały możliwość wykorzystania takiej, która jest dla Was odpowiednia. Zawsze robimy taką małą konsultację, bo może Wam się zachce akurat skorzystać z tej maseczki, ale być może Wasza skóra jest trochę inna, bo może potrzebujecie na przykład idealnego, idealnego nawilżenia skóry, bo to jest różnie, sama wiem o tym, ale fajnie jest mieć kilka maseczek w domu, a szczególnie taką, która szybko poprawia wygląd skóry i która szybko nawilża skórę. Ta akurat jest nawilżająco, rozświetlająco, wygładzająca. Teraz jak zmyję tą maseczkę, dziewczyny, jeszcze trochę powinnam, ale może już zmyję. Ta skóra będzie zupełnie inna, ona będzie pełna blasku, ona będzie bardzo gładka. No i te moje mm, zmęczenie i stres po całym tygodniu zniknie i będę mogła zrobić sobie makijaż i iść. Jeśli bym miała wyjście, to mogłabym sobie po prostu już wykonać pięknie makijaż i iść z tą piękną, rozświetloną skórą. Ja teraz to robię, dziewczyny, miską z taką, taką właśnie myjką do twarzy, ale Wy możecie to wykonać normalnie pod wodą bieżącą w łazience. I właśnie Was zachęcam do stosowania maseczek, bo maseczki to tak samo jak maski do włosów. To jest koncentracja składników, to jest zupełnie inne działanie, to jest taka bomba, którą, której nie wykonujemy codziennie. Dlatego ona ma silnie skoncentrowane składniki, dlatego nieraz właśnie czuć, jak działa.
I dziewczyny, fajnie jest mieć kilka maseczek w domu, bo to jest takie dopełnienie pielęgnacji, które, którego po prostu może brakować waszej skórze, bo nie zawsze trzeba stosować jakieś silne składniki na co dzień, ale wystarczy taka właśnie bomba witaminowa właśnie w postaci maski i będziecie miały zrobione efekty widoczne od razu. Ja widzę u siebie, nie wiem, czy Wy widzicie, jest ta buzia rozświetlona, ma inny koloryt, jest gładsza. No ja jeszcze się nie doro-, nie dorobiłam w tym roku <laughs> przebarwień, bo używam cały czas kremu z filtrem, ale dziewczyny, również oświetla przebarwienia i bierze te słoneczne i bierze te, których nabyłyście w trakcie kilku ostatnich lat, a jeśli systematycznie używacie tej maski, to z pewnością będziecie wyglądać młodziej, bo młodsza skóra nie ma tak dużo przebarwień, młodsza skóra jest bardziej dożywiona, jędrna, więc mm, ta maska również Wam pomoże, jeśli chodzi o przebarwienia. Jeśli cierpicie na przebarwienia, jest to świetny sposób, by się ich pozbyć. Ja jestem zadowolona już z, z wyglądu swojej skóry, bo kiedyś bywało różnie, bywało gorzej i to bywało bardzo źle, a teraz jest coraz lepiej, coraz piękniej. No a będzie bosko po prostu. Dziewczyny, zapraszam Was serdecznie właśnie, jeśli chciałybyście wypróbować mikrodermabrazji, odezwijcie się, yy, będziecie miały taką możliwość. Wyślę Wam próbeczki, maseczka również jest świetna. Zawsze warto yy, polepszać swoją kondycję skóry, bo nie wiadomo, yy, co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście lat, a im szybciej, tym lepiej, bo dbanie o skórę dziewczyny no to jest dla nas ważne, bo skóra jest, mamy twarz, twarz jest wizytówką, skórę mamy jedną, więc jej nie wymienimy. No ale jeśli będziecie chciały jakoś mocno ingerować w skórę, to jest to kosztowny zabieg. Zabiegi są bardzo kosztowne medycyny estetycznej, więc chyba warto zadbać o to i cieszyć się piękną skórą, bo możesz to zrobić już dzisiaj. Im szybciej, tym lepiej. A skóry i twarzy nie zmienisz, tak jak sukienkę z szafy wyrzucasz i ubierasz nową. Więc dziewczyny, zachęcam Was do dbania o siebie. Jeśli nie umiecie, to odezwijcie się, pomogę Wam, od czego zacząć, jak zacząć, bo po prostu będziecie czuły się znacznie lepiej. Na dzisiaj, dziewczyny, to wszystko. Życzę Wam przyjemnego wieczoru, miłego weekendu i pięknych, pięknych dni, pięknych snów, pięknych myśli na co dzień. Do zobaczenia, pa!